Cześć, witamy Was dzisiaj z Asią na kanale Dermo T V.
Cześć!
Jako że jest zimno za oknem, już od całkiem dawna, przedstawimy Wam kilka sposobów na zabiegi na nasze dłonie. Przez to, że jest to skóra pozbawiona gruczołów łojowych i ma cieniutką warstwę tłuszczową, jest bardzo narażona na czynniki fizyczne i chemiczne, które jej serwujemy każdego dnia.
Niestety skóra nas ciągnie, boli, szczypie, łuszczy się bardzo często.
Mm.
Na szczęście dzięki prostym, domowym zabiegom pielęgnacyjnym możemy znowu przywrócić naszym dłoniom świetną kondycję.
Tak jest. I my rozłożyłyśmy to tak jakby na dwie części, na peeling i maskę, bo wtedy mamy najlepszy efekt. Przedstawimy Wam trzy propozycje jednego i drugiego.
Kompleksowych rozwiązań.
Tak jest. To zaczynamy. Żeby zrobić nasz pierwszy peeling, potrzebujemy łyżkę oleju kokosowego, łyżkę soku z cytryny oraz trzy łyżki cukru. Mieszamy naszą miksturę, masujemy nią dłonie przez kilka minut, tak żeby czuć się komfortowo i czuć też, że ładnie to złuszczyło nasz naskórek. No a teraz druga propozycja.
Drugi peeling przygotujemy dzięki kawie. Kilka łyżek zaparzonej, mielonej kawy pozostawiamy do wystygnięcia. Następnie właśnie tą kawą masujemy nasze ręce, dłonie przez kilka minut, a potem peeling zmywamy. Peelingu z kawy możemy użyć na całe ciało, zadziała równie dobrze.
Trzecia receptura bazuje na płatkach owsianych. Właśnie do płatków owsianych dodajemy bogaty krem nawilżający. Mieszamy i odstawiamy na chwilę, tak żeby płatki nam leciutko zmiękły, bo jednak one są mocno szorstkie, kiedy nie są odmoczone. Po około minucie masujemy nasze dłonie i oczywiście ostatecznie zmywamy.
Po wykonaniu peelingów nasze dłonie przygotowane są do przyjęcia maski. I tutaj nasze propozycje. Pierwsza maseczka jest na bazie mielonego siemienia lnianego. Zalewamy siemię lniane wrzącą wodą i czekamy, aż wytworzy się charakterystyczny dla niego śluz. Następnie papkę nakładamy na dłonie i zawijamy dłonie najzwyklejszą folią kuchenną. Następnie owijamy je jeszcze ręcznikiem albo zakładamy rękawice kuchenne, tak żeby uzyskać dodatkowe ciepło. Naszą maskę pozostawiamy na dłoniach na dwadzieścia minut, następnie zmywamy i nakładamy krem.
Druga propozycja bazuje na oliwie z oliwek. Najpierw ją podgrzewamy i opcjonalnie dodajemy odrobinę witaminy A lub E. W takiej mieszance moczymy nasze dłonie dziesięć minut. Jest to niezwykle przyjemne. Po upływie określonego czasu wyjmujemy dłonie i wmasowujemy w nie nadmiar oliwy, która na nich pozostała. Ta maska jest idealna na noc, kiedy wiecie, że nie musicie ani moczyć, ani myć waszych dłoni. Rano budzicie się po prostu ze zregenerowaną skórą.
No i nasza trzecia propozycja, bardzo prosta, ale na pewno każdy będzie ją mógł przygotować w domu. Przygotujemy ją z kremu do rąk o bogatej formule. Nakładamy krem na dłonie i tak jak przy masce na bazie lnu, zawijamy nasze dłonie w folię i owijamy je ręcznikiem, tak żeby uzyskać właśnie dodatkowe ciepło. Maskę trzymamy na dłoniach przez dziesięć minut, następnie zdejmujemy folię, ręcznik, no i nadmiar kremu wmasowujemy w dłonie.
Tak. Najprostszy sposób, taki, który może zrobić każdy. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzach, jeśli macie jakieś swoje patenty.
Dokładnie.
No i który z tych, które przedstawiłyśmy, Wam się najbardziej spodobał, albo który robicie.
Który zestaw wybierzecie?
Dokładnie, jaki peeling z jaką maską.
Dokładnie.
Dobra. Pamiętajcie, żeby subskrybować, żeby nie ominąć żadnego odcinka właśnie na tym kanale.
Bardzo ciekawe pielęgnacyjne materiały i pojawiamy się też razem.
Tak. Zawsze bazuję na pielęgnacji.
Bardzo miło.
Tak jest. I kciuki w górę, jak Wam się spodobało. I do zobaczenia. Cześć!